Może pozostaw Jezusa. Pozostaw Jezu moich wybitnych czynów. Yy, yy, yy,
Może pozostaw Jezusa.
Dzień trzydziesty czwarty. A gdzie indziej nagrywać, jak nie wśród budzącej się do życia zieleni. Mam dosyć już tych swoich książek zamkniętego pokoju. Choć mój sąsiad trochę hałasuje. Moja żona poprosiła mnie jakiś czas temu: Jarek, wsadź tę roślinkę do ziemi i pozostaw ją, niech ona sobie rośnie, będzie z nią dobrze. No wsadziłem tydzień, dwa, trzy, patrzę, nic od góry nie rośnie, żadnego zielonego listka nie ma, więc mówię, to może ja sprawdzę, czy tam w środku coś się w ogóle ruszyło. Ona mówi: Jarek, pozostaw, niech sobie rośnie. Nie wytrzymałem. Po tygodniu rozkopałem. Oczywiście wszystkie korzenie fantastycznie rosły. Podczas rozkopywania uszkodziłem je. Musiała odcharowa- odchorować moje sprawdzanie. Uczeni w piśmie i faryzeusze, jak czytamy w jedenastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana, genialną myśl powiedzieli. Powiedzieli tak: słuchajcie, no jeżeli my tak pozostawimy Jezusa, no tak jak teraz, to wszyscy w Niego uwierzą. <laughs> Fenomenalne. Główna myśl. Może to właśnie o to chodzi. Może pozostaw Jezusa. Pozostaw, żeby tak działał, jak On chce w twoim życiu. Nie wymyślajmy, że tak bardzo chcemy teraz odpowiedzieć na, na, na Jezusa. Po prostu, że zrobimy następujące wybitne i wyjątkowe rzeczy. Jezu moich wybitnych czynów yy, z wiary bądź przy mnie. Czyli nawrócę tyle. Będę z tym, będę się modlił tak długo, <laughs> aż się uśmiechnie, aż się spodobam Jezusowi. A może właśnie Jezus jest takim Jezusem mojej zwyczajności. Faryzeusze powiedzieli, jeżeli go pozostawimy, wszyscy uwierzą w Niego. Pozostawmy Jezusa, żeby działał tak, jak On chce. W mojej zwyczajności, w mojej szarości. Właśnie tą szarość przemieniał na swoją nadzwyczajność. Jezu, Królu mojej zwyczajności, pozostawiam Cię. Po prostu działaj. A ten jeździ sąsiad. Się uwziął na ten traktor, nie wiem, co mu się stało, dlaczego on tak zaczął jeździć na tym traktorze. Coś tak myślę.